Hear the sound of the bells when the Lord gone. And the boys unleash hell when the war's on. Bloodthirsty when the doors put their paws on. Tell them that they go a little bit of paws on. Put them on the battlefields where they take and lingering.
Squad redeploying.
Good as new.
Got you.
Circle collapse imminent.
You have a nice day.
Bring them to the wake, break them with a requiem, and throw them in the pit and throw a little bit of dirt.
Dominacja.
Tak jest, dominacja, ponieważ my dzisiaj dominujemy. Hej, cześć, siemano, z MaklerGames, witam was bardzo serdecznie w kolejnym filmie. I w dzisiejszym filmie sobie omówimy wszystko, co wygrzebane zostało z plików z gry. Tak jest, zostało wygrzebane ogromne ilości informacji, między innymi w czwartek był update i ten update oczywiście występował tylko na P C, bo oczywiście na P S cztery występował w, w wtorek, a potem dwa dni później, czyli we czwartek, otrzymaliśmy update na P C, który nam dał ogromne informacje na temat właśnie piątej operacji, ogólnie jakie będą nowe bronie, nowe stroje i tak dalej, ogromne ilości, więc yy, tak, dzisiaj sobie o tym omówimy. Ale standardowo, zanim zaczniemy, chciałem pozdrowić jedną osobę, która zasubskrybowała kanał i tą osobą jest yy, Hawko, Hawk, Hawk, nie wiem jak dokładnie czytać, tak czy inaczej dziękuję Ci bardzo za subskrypcję. A jeżeli Ty niech nie otrzy-, jeszcze nie otrzymałeś za-, oczywiście pozdrowienia, a chciałbyś, zasubskrybuj kanał lub po prostu napisz komentarz, że chciałbyś dostać pozdrowienia. Tak czy inaczej, przechodzimy do dzisiejszego filmu. Na wypadek jakbyście jeszcze pytali na temat mojego mikrofonu, wciąż mam, używam innego, ponieważ mam problem z uziemieniem w domu, więc y, tak, w tej chwili będę używał tego mikrofonu. A więc y, pierwsza, pierwsza, pierwsza rzecz, o której sobie pogadamy, są stroje. Jak widzicie na ekranie, mamy bardzo ciekawe stroje, moim zdaniem bardzo fajne, ponieważ na któ-, niektórych postaciach wyglądają bardzo dobrze. Między innymi, jak widzicie, Seraph, Baterii, y, Outrider oraz Zero. Bardzo fajne, takie zielone, zielono-ciemne. Mi się strasznie podobają, mimo że są takie trochę lamerskie, w sensie takie niezwyczajne, nie jakieś, no po prostu takie zwyczajne stroje, które nie, nie świecą i tak dalej. Mimo wyglądają moim zdaniem y, bardzo fajnie, mi się osobiście podobają. Y, Kolejna rzecz, która została wyjęta z plików gry, jest to zdjęcie, jak widzicie, skrzynki z X P, więc y, nie rozumiem trochę tego zdjęcia, co będziemy mieli szansę y, wyjmować ze skrzynek Expa. Nie rozumiem nie bardzo, napiszcie mi w komentarzach, może wy wiecie coś na ten temat. Kolejne zdjęcie to jest właśnie skrzynka, która nam oferuje właśnie Dupe Protected, czyli yy, gdy otworzymy tą skrzynkę, nie mamy szansy otrzymać duplikata, czyli to jest taki protect duplikat, czyli no nie masz szans, że po prostu zdobędziesz duplikata, no otworzysz tą skrzynkę i dostaniesz jakiś jeden item, czy to broń ma być, czy to jakiś skin, czy to nawet głupia naklejka, ale to nie będzie powtórka, to będzie nowa rzecz, więc y, bardzo fajnie. Y, zła wiadomość może być taka, że to może być płatne, więc powiedzmy nie za darmo te skrzynki będą, chociaż też bym, e, mogę się mylić, ponieważ te skrzynki mogą być zawarte w kontraktach, prawda?
Kolejna rzecz to jest nowy efekt śmierci, który już niedługo będzie wprowadzony. Czuję, że za darmo, ponieważ krążą plotki, że właśnie ma być taki mały event we czwartek. Osobiście mogę tą informację potwierdzić, ponieważ tą informację Treyarch już potwierdził, że we czwartek będzie mały event, który nam będzie właśnie oferował, e, ale o tym oczywiście później, więc pewnie prawdopodobnie dostaniemy za darmo ten efekt śmierci. Kolejna rzecz, którą, którą została znaleziona w plikach z gry, jest właśnie, są te dwa zdjęcia, jak widzicie, jedno, pierwsze z baterii, z bronią i dziesięcioma skrzynkami i drugie z Zero z dziesięcioma skrzynka-, skrzynkami oraz złotą skrzynką, która nam oferuje broń. No i prawdopodobnie, prawdopodobnie to będą bundle, które będą kosztowały od około dwudziestu dolarów, czyli jakieś osiemdziesiąt złotych, nawet jak więcej, więc, e, tak szykujcie się, jak będziecie oczywiście chcieli otrzymać tą broń. E, no prawdopodobnie, moim zdaniem ten strój taki trochę jest zbyt jasny, no nie wiem, przynajmniej na Zero, ten na baterii jeszcze, jeszcze, ale ten drugi strój to jest masakra. Moim zdaniem się nie podoba. Kolejna rzecz, która została wyjęta z plików gry, z gry, która ma niedługo zostać wprowadzona, właśnie jest Quick Play, czyli szybka gra. Między innymi będzie możliwość zagrania szybkiej gry, czy to w multi, czy to w Blackoutie, czy e, w zombie. Właśnie jak klikniesz Quick Play, Quick Play będzie momentalnie szukało mecz, gdzie jest jak największa ilość graczy, czyli na przykład w przypadku P C to będzie bardzo e, dobre, ponieważ tam jest bardzo mała ilość graczy, więc e, to strasznie będzie pomagało, wiecie, w szukaniu gier w szybkiej, w szybkim odstępie czasu, ponieważ czasem siedzisz w lobby i szukasz i szukasz na P C dziesięć minut i tak naprawdę nikogo nie znajdzie, jest strasznie irytujące, a jak znajdzie, to nie wiem, trzy osoby będą w lobby w multi, więc to jest strasznie irytujące i ta opcja ma właśnie poprawić y, ogólnie szukanie meczy na P C. Kolejne zdjęcie to po prostu skrzynka, która nam właśnie przedstawia Weapon Bribe, czyli gwarantowaną y, skrzynkę, która nam daje broń, która, jak już mówiłem, otrzymamy ją we czwartek. Oczywiście będziesz musiał prawdopodobnie wejść do gry i zrobić jakieś tam małe wyzwania. Treyarch, Treyarch już potwierdził właśnie, że we czwartek, czyli czwartego lipca, będziemy mieli mały taki, mały taki event, małe wyzwanie do zrobienia, dzięki temu otrzymamy prawdopodobnie ten efekt śmierci i, i właśnie tą skrzynkę, która nam oferuje, oferuje broń, czyli balistyczny nóż, Locust, S sześć Stingray lub Peacekeeper. Te cztery bronie, będziesz miał dwadzieścia procent tak naprawdę, aby dostać jedną broń, więc y, to bardzo miło ze strony Treyarch. Kolejna rzecz, która jest aktualnie teraz w grze, ja na osobiście na P S cztery na nią nie trafiłem, jeśli ty, ty trafiłeś, napisz mi komentarz, ponieważ y, ja widziałem zdjęcie właśnie w internecie, że te, ten, ta, ta karta, cokolwiek to jest, powiedzmy karta, nazwijmy to karta, y, jest jako Blackjack Stash, czyli w momencie, gdy zabijesz przeciwnika w Blackoutie, możesz tą kartę podnieść z niego i dzięki temu masz klucz do skrzyni. I tą skrzynię właśnie możesz otworzyć i wyjąć dwie bronie z tej skrzyni. Tak to generalnie powinno działać, lecz y, strasznie pogliczowane ta skrzynka ogólnie generalnie teraz jest, że każdy może podejść ile chce i tak naprawdę tą, tą skrzynkę otworzyć ile razy chce. Jest strasznie zbagowana, czasem w ogóle nie da się jej otworzyć, więc y, nie rozumiem naprawdę tego, lecz te właśnie karty mają pozwalać nam na Na właśnie, gdy w momencie, gdy wykorzystasz tą kartę, będziesz mógł otworzyć jeszcze, jeszcze raz tą skrzynkę. Yy, więc no. Jeśli chodzi o zombie, zombie pogadamy sobie w kolejnym filmie, ponieważ mm, myślę, że zombie zasłużyły jakby na oddzielny film, ponieważ tam też jest trochę dużo informacji, a nie chcę tego mieszać razem z Multi Blackout i zombie, więc y, kolejna rzecz, kolejna rzecz to jest oczywiście nowy jump pack, czyli nowy spadochron do Blackouta oraz wingsuit. Jak widzicie, y, mamy kolejną nową flagę, prawdopodobnie w, jakby w całym roku otrzymamy wszystkie flagi. Yy, miejmy nadzieję, że też polski, fajnie by było, prawda? Jak widzicie, mamy jump packa, no i teraz przechodzimy do czterech broni. Tak jest, cztery bronie nowe wychodzą z-, prawdopodobnie z nową operacją, piątą, która już się zaczyna dziewiątego. A więc pierwsza broń, która, którą jest melee broń, czyli taka broń jak na przykład młot, czy, czy bowie knife i tak dalej, niczym się nie różni, po prostu to jest, to jest inny skin, który, który po prostu jest wykorzystany. I w tym przypadku mamy e, zombie, zombie rękę, jak widzicie. E, bardzo ciekawe moim zdaniem. W Black Ops trzy też mieliśmy rękę, tylko że rękę robota. W tym przypadku mamy rękę zombie, więc ja już nie, naprawdę nie mogę doczekać, aby biegać z tym i nawalać w multiplayer. To jest bardzo śmieszne właśnie, jak takie rzeczy dodają, moim zdaniem jakby takie coś ma miejsce, lecz w małej ilości, ponieważ jakby takie melee broń wychodziła jedna za drugą, to trochę nie miałoby sensu, prawda, bo tak naprawdę to jest ta sama wciąż broń. Kolejna bardzo ciekawa rzecz, naprawdę nie wiem, co to jest, napiszcie w komentarzach, wygląda jak crossbow z Black Opsa jeden. Bardzo ciekawe, jakby taki, wie-, wiecie, takie, taka kusza właśnie, która, która wystrzela bełty, nie wiem, moim zdaniem bardzo ciekawie to wygląda, chociaż te zdjęcie widzimy z boku, więc tak naprawdę nie wiemy, czy to jest kusza, prawda? Wygląda trochę jak jakaś, nie wiem, nowoczesna elektryczna broń, coś w tym stylu, no nie, nie wiem pojęcia, napiszcie w komentarzach. Kolejna rzecz to jest M szesnaście, tak jest, M szesnaście powraca z Black Opsa jeden, z Black Opsa trzy, w Black Opsie trzy też była, teraz będzie w Black Opsie cztery, więc yy, moim zdaniem fajnie, fajnie. Nie byłem jakimś wielkim fanem jakby używania tej broni w każdym meczu, lecz fajnie, że powraca, ponieważ to jest klasyczna broń moim zdaniem, która zasługuje, aby tutaj właśnie była w Black Ops cztery, ponieważ jak mamy M P czterdzieści, mamy Grawa, czyli Gaila, yy, warto wiedzieć też o M szesnaście, więc ja już nie mogę doczekać. Najgorsze, co może się stać, że te bronie będą w rezerwach, czyli też będą do zdobycia poprzez otwieranie skrzynek, wiecie, o co chodzi. Yy, no, wątpię, chociaż jest szansa, jest szansa, ponieważ już to zrobili. Yy, ja mam nadzieję, że chociaż część, chociaż połowa no, z tych broni będzie w bandzie, dzięki temu będziemy mogli oczywiście te bronie odblokować sobie, grając po prostu w grę i nie wydawając żadnych pieniędzy, jak jest teraz na przykład w przypadku Locusa czy innych broni, ponieważ te bronie są w rezerwach i tak naprawdę, żeby je dostać, musisz wydać spore pieniądze, żeby je mieć teraz. Rozumiem, będziesz miał je za rok czy coś, czy, czy za miesiąc, bo będziesz dużo grał i dużo tych skrzynek, skrzynek nazbierasz i może będziesz miał szczęście i trafisz, ale tak naprawdę, żeby te bronie dostać, to, no to musisz spore ilości kasy wydać, aby wiadomo, kupić te skrzynie i pootwierać. No i dobra. I ostatnia broń, która oczywiście powraca, jest też właśnie z Black Ops trzy. Moim zdaniem to był najgorszy shotgun, bez obrazy dla wszystkich fanów tego shotguna, między innymi Argus. Tak jest, Argus powraca, więc no nie wiem, co myślę, jak już wiem, to jest najgorszy shotgun w e, Black Opsie trzy, przynajmniej z mojej strony po prostu najbardziej nie, nie, po prostu nie lubiłem go używać. E, moim zdaniem dla mnie to był najgorszy shotgun ever, jaki w ogóle był w Call of Duty. No nie wiem, napiszcie w komentarzach, co o tym myślicie. Moim osobi-, osobiście moim ulubionym shotgunem był Brecci oraz Haymaker, którego oczywiście nie ma w Black Opsie cztery i szkoda. Jakby nie rozumiem, czemu Argus powraca, a na przykład nie ma takiego shotguna jak Haymaker czy Brecci. Moim zdaniem te shotguny były o wiele lepsze i o wiele bardziej zabawne do używania. Ale dobra, to chyba na tyle. Jeszcze macie tutaj właśnie wgląd na Quick Menu, właśnie jak widzicie, tak będzie wyglądało te Quick Menu w Black Opsie cztery, o ile się nie mylę, tylko na P C, ponieważ P C ma, P C ma ogromny problem z wyszukiwaniem meczy. No i chyba na tyle. W kolejnym filmie będziemy oczywiście omawiali wszystkie rzeczy, które zostały znalezione w plikach gry, oczywiście jeśli chodzi o tryb zombie, więc to chyba na tyle. Nie zapomnijcie się zalogować, przynajmniej wbić, zobaczyć, obczaić, o co chodzi w czwartek, ponieważ Treyarch dużo nam szczegółów nie dał. Powiedzieli właśnie tylko, że będzie możliwość zdoby-, zdobycia skrzynki, która nam gwarantuje broń, więc y, obczajcie to. No i co? No i śledźcie mnie tutaj na bieżąco, jeśli chcesz, subskrybuj kanał, ponieważ ja podaję tutaj najnowsze in-, informacje w Black Ops cztery, dzięki temu jak zasubskrybujesz, nie miną cię żadne nowe informacje w kodzie ogólnie generalnie w Black Ops cztery. Yy, tak czy inaczej, zostaw lajka, jeśli ci się oczywiście film podobał, ponieważ mi to bardzo dużo pomoże, a tobie tylko zajmie sekundę, więc dzięki ci za to, jeśli już to zrobiłeś. I naprawdę wybaczcie za ten cały volume Mike'a, naprawdę on dziwnie brzmi, tak jak był w beczce. <laughs> No naprawdę, przepraszam za to, no i co, i chyba nie zabieram wam więcej czasu. I do usłyszenia następnym razem. Na razie, Makler out.
Burn Voyage. Days of summer. Jump in now.